E, witam Państwa. Dzisiaj Państwu chciałem zakomunikować dwie podstawowe sprawy. Jedna jest taka, że już nigdy bezgranicznie nie poprę żadnej postaci z kręgów politycznych. Jednoznacznie, że to najlepsza, najpiękniejsza, najwspanialsza, a e, robiłem to, proszę Państwa, kiedy, kiedy to prezydentem został Donald Trump. Po tym, jak powiedział, że nie będzie uczestniczył, że Stany Zjednoczone nie będą uczestniczyły w żadnych wojnach, w żadnych, w żadnych zawieruchach wojennych typu Afganistan, to, tamto i sramto. Opowiadał to, ja mu to wierzyłem, bo za pierwszej kadencji rzeczywiście jego czasu nie było żadnej wojny, czym się chełpił. No i taka była prawda. Natomiast teraz, jakby nie było, Izrael napadł na Irak, Iran, przepraszam, napadł, zbombardował go tam cele takie i inne, w tej chwili już bombarduje nawet rafinerię, a Stany Zjednoczone, które ustami Trumpa mówią, że one nie biorą udziału w tym konflikcie, to jednak jakby nie było, zestrzeliwują drony, rakiety, które lecą na Izrael, ale nie zestrzeliwują, nie zestrzeliwują tych dronów, rakiet, które lecą na, na, na Iran. Z tego wynika, zajmują konkretnie jedną postawę, czyli zajmują postawę proizraelską, czyli biorą udział w wojnie izraelsko-irańskiej i w tej wojnie bierze udział czynny Donald Trump jako prezydent, jako zesz, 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 zwierzchnik sił zbrojnych. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, już mówiłem to w drugim wideo, ale jest taka, że Izrael napadł na Iran. Rzeczywiście zbombardował tam różne obiekty, wymordował ileś tam ludzi, różnych profesorów i innych. Przy okazji jeszcze dzieci i inne, bo jak się morduje profesorów w ich domach, to się morduje też ludzi, którzy mieszkają obok. Wymordował ileś tam ludzi. Natomiast rząd polski, obecny rząd polski, yy, ogłosił wszem i wobec, że będzie, yy, że będzie yy, wywoził Polaków z, z Izraela, że będzie im pozwolił, będzie ich, że tak powiem, wyciągał z zawieruchy wojennej. Nie z Iranu, tylko z Izraela. Proszę Państwa, to trzeba zrozumieć. Izrael atakuje Iran, ale Polacy będą deportowali swoich, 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 jakich swoich? No, polskich Żydów, czyli Żydów, którzy mają polski paszport. To czy oni się do Polski przyznają, to raczej wątpię. Im jest bardziej potrzebny polski paszport niż jakiekolwiek kolegacje z Polską, bo oni generalnie Polski nienawidzą. Dlatego mieszkają w Izraelu, a nie w Polsce. Także tutaj, proszę Państwa, następna jest taka patologia, jedna jest patologia i głupota i hipokryzja Donalda Trumpa, którego już nie polecam, proszę Państwa, przepraszam za wszystkich, co wszystko, co robił, uwielbiałem, widziałem w nim mądrość i inne sprawy, a teraz jednak jakby było, wysrał się na mnie i to tak, i to na obywatela amerykańskiego zrobił, zdefekował i po prostu bierze udział w wojnie, wojnie niesprawiedliwej, wojnie zbrodniczej prowadzonej przez zbrodniarza, bo jest poszukiwany listem gończym w, w całej Europie. Także widzą Państwo, taka sprawa. Polacy to są naprawdę, jestem Polakiem, ale tu też, proszę Państwa, jest, ręce mi opadają. Jak mogę firmować taki kraj, w którym tacy głupcy mieszkają? Proszę Państwa, bo to już dziennikarze. I to nie mówię o tylko lewicowych, tych prawicowych też. W tych mediach jedynie Klarenbach coś tam się zająknął, mówi, a obywatele polscy w Iranie, to co? A, to tam ich mało jest, to się nie opłaca. I to taka była odpowiedź. Ale generalnie on jeden się zapytał, a ci inni dmuchają w tą samą trąbkę, czy politycy, czy dziennikarze, od lewa do prawa, że trzeba, <clears throat> trzeba, że tak powiem, wywozić, trzeba, e, znaczy deportować. To nie, to, to nie jest deportacja, tylko e, przywożenie e, obywateli, powiedzmy, Polski z zawieruchy wojennej. Ale zawieruchę wojenną wy-, wywołał Izrael, a nie Iran. I to Iran jest pod naciskiem, i że tak powiem, Stanów Zjednoczonych, bo Amerykanie biorą w tym udział, i, i tego, i, i Izraela. No i tutaj trzeba by deportować ludzi z Iranu, a nie ze, z Izraela. No ale taką, takich mamy polityków, proszę Państwa. Także wywożenie ludzi następuje z państwa agresora. Jest to chore, no ale to, ale polski bantusta na to stać, tych frędzli, tych, tych nieuków, tych, tych durni politycznych. To mi ręce opadają, ale już chyba nie będę się tym za bardzo emocjonował, bo po prostu na temat głupców to się już nie ma sensu wypowiadać, ale kwestia jest tego, że nawet naród tego nie widzi. To jest straszne. Dlatego słusznie i mądrze powiedział, ja to miałem w swoich tam różnych portalach internetowych taki cytat z Józefa Piłsudskiego, który powiedział tak, proszę słuchać. Tylko dzięki zaiste tak wielkiej i niezbadanej litości boskiej ludzie w tym kraju nie na czworakach chodzą, ale na dwóch nogach, udając człowieka. To Józef Piłsudski powiedział o Polakach. To na tyle, hasta la vista.